Słuchajcie, ja się właśnie ogarnam do fryzjera i nie wiem jeszcze, co będę z tymi włosami robić, także się trochę stresuję. I właśnie chciałabym nagrać reakcję Konrada, no i tam, nie wiem, Mileny pewnie, na moją nową fryzurę, które ja sama nie wiem, co ja jeszcze wymyślę, więc jakby to może być ciekawe. Słuchajcie, właśnie wyszłam od fryzjera i zrobiłam sobie taką śmieszną grzyweczkę. E, I teraz idę do sklepu, pokażę się Milenie. Ogólnie dajcie znać, co wy myślicie. Bo mi się całkiem zaczyna podobać. Na początku byłam tak, sama nie wiem, <laughs> ale teraz jest chyba fajnie.
A co, nie podoba ci się?
Nie no.
Podoba ci się?
Co ty na to?
No nie wiem. No to już może być.
Ładnie czy nie?
Dziwnie wyglądasz. A to nie mówię, że chcesz grzywkę.
Nikomu nie powiedziałam.
No ładnie nawet. Co?
No.
<laughs> Dekiel.
Co to za słodka buła? Ale ładnie.
Podoba ci się?
Mhm, bardzo.
A lepiej przed czy po?
I tak, i tak jest pięknie.
Witam Was ja i moja grzyweczka. Słuchajcie, dzisiaj lecimy na tatuaż. To jest w ogóle dziwne, bo ja ogólnie mam tak nudno, ciągle siedzę w sklepie, a teraz w tym tygodniu sobie nawymyślałam, <laughs> więc lecimy, zrobimy, pokażę Wam później efekty. No i tak w sumie to już wracam. Troszkę bolało, później Wam pokażę jak... E, znaczy w sumie to już coś tam pokazałam chyba. E, I najgorzej bolało mnie serce Mileny. <laughs> Muszę jej to powiedzieć. Teraz Wam pokażę i wytłumaczę znaczenie mojej dziarki. Zobaczcie. Tu mamy takie serduszka. To jest serduszko, które narysowała mi mama. To jest serduszko taty, siostry, brata. No i taka ogólna serduszko z łapką e, zwierzaczków, które oznacza, że bardzo kocham zwierzaczki. Taki trochę sentymentalny. E, no mi się nawet podoba, także, także spoko myślę. I to była taka w ogóle mega mm, spontaniczna akcja, ponieważ we wtorek wpadłam na pomysł, znaczy w sensie ja już go miałam jakby w głowie, ale powiedziałam do Konrada, że w sumie to bym zrobiła sobie taki tatuaż. W środę okazało się, że jest wolne miejsce i w piątek już pojechałam na tatuaż, także w jednym tygodniu załatwiona sprawa. Słuchajcie, byłam jeszcze dzisiaj na zakupkach i chcę Wam pokazać, jakie zarąbiste bluzeczki sobie kupiłam. W sensie nic specjalnego, po prostu mi się podobały. Już Wam pokazuję. Takie zwykłe w sumie czarny. Czarny topik i on jest taki śliski, wiecie o co chodzi. I jeszcze taki sam, tylko że biały.
Takie fajne. No i takie w sumie są klasyczne. Ale mi się podobał ten materiał, bo jest taki inny troszkę. Czekajcie, coś tam patrzę. Jakiś komentarz dostałam, ale dobra. Także tak. No i w sumie zaraz już jest chyba kolejny dzień. Dzisiaj chyba nic nie nagrywałam. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj właśnie zrobię sobie transmisję na żywo na TikToku sprzedażową. Właśnie sobie tutaj przygotowałam. Ogólnie średnio się przygotowałam, bo dzisiaj zrobię w domu, więc mam nie wszystkie takie same wieszaki, ale może nikt nie zwróci na to uwagi, chociaż mnie to akurat gryzie w oczy, ale to już chyba jest takie, wiecie, z pracy wyciągnięte. <laughs> Takie niedoskonałości wieszakowe. No i słuchajcie, yy, w sumie to chciałabym Was zaprosić do obserwowania mnie, mnie na TikToku. Tu Wam podam nazwę, ponieważ będą właśnie teraz coraz częściej transmisje. Chcę to wdrożyć w życie. Chcę... Ucięło mi, więc kończę. Chcę to wdrożyć w życie, żebyście też Wy się przyzwyczaili do tych live'ów. Także słuchajcie, zapraszam Was gorąco, serdecznie i dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym. Buziaki.